Istnieje dźwięk głośniejszy niż jakikolwiek krzyk. Dźwięk, który rozbrzmiewa nie w uszach, ale w duszy. To dźwięk ciszy. A kiedy ta cisza pochodzi od kobiety, którą kochasz, którą podziwiasz, z którą dzielisz życie, może być ogłuszająca. Jesteś tutaj, ponieważ znasz tę ciszę. Poczułeś ją w salonie, gdzie dźwięk telewizora nie jest już w stanie zamaskować dystansu między kanapami. Poczułeś ją w samochodzie, gdzie muzyka w radiu wydaje się desperacką próbą wypełnienia przepaści. Poczułeś ją w łóżku, późno w nocy, gdzie przestrzeń między waszymi ciałami wydaje się większa niż jakikolwiek ocean. To nie jest pusta cisza. Wręcz przeciwnie, to cisza gęsta, ciężka, naładowana niewypowiedzianymi słowami, powstrzymywanymi emocjami, myślami wirującymi w niewidzialnym huraganie. A pośrodku tego huraganu czujesz się zagubiony. Twój umysł w desperackim akcie samoobrony zaczyna wykrzykiwać pytania, które nie znajdują odpowiedzi: co zrobiłem, co się stało, dlaczego ona ze mną nie rozmawia. Dziś nie będziemy szukać łatwych odpowiedzi, nie będziemy wskazywać winnych. Zrobimy coś trudniejszego i nieskończenie cenniejszego. Usiądziemy obok tej ciszy. Spróbujemy ją zrozumieć nie po to, by ją złamać siłą, ale by uszanować to, co reprezentuje. Użyjemy starożytnej mądrości nie jako zbroi, by chronić się przed bólem, ale jako latarni, która oświetli drogę przez niego. Bo kiedy kobieta milknie, nie przestała czuć. W rzeczywistości jest bardzo prawdopodobne, że czuje wszystko naraz, a to jest mapa do zrozumienia, co może czuć i co ważniejsze, jak możesz odnaleźć własną siłę i spokój pośrodku burzy. 1. Alarm ciszy. Punkt zamarznięcia. Pierwszy etap to rozpoznanie. To dokładny moment, w którym zwykła dynamika dźwięku i odpowiedzi zostaje przerwana. Może to było twoje pytanie, które zawisło w powietrzu bez odpowiedzi. Może brak zwyczajowego dobranoc. A może był to proces stopniowy, powolne zanikanie komunikacji, które nagle osiąga punkt krytyczny. W tej chwili czas wydaje się zamarzać. Powietrze w pokoju staje się gęstsze, trudniejsze do oddychania. Każdy banalny dźwięk, tykanie zegara, brzęczenie lodówki, odległy hałas uliczny staje się absurdalnie głośny, jakby drwił z ogłuszającej ciszy między wami. Stajesz się detektywem we własnym życiu, przewijając ostatnie godziny, ostatnie dni w gorączkowym poszukiwaniu wskazówki, przyczyny, motywu. Twój umysł zamienia się w salę sądową, gdzie jesteś jednocześnie oskarżycielem, adwokatem i oskarżonym. Czy to przez ten żart, który opowiedziałem? Czy to dlatego, że nie zauważyłem jej nowej fryzury? Czy to coś, co powiedziałem na kolacji z naszymi przyjaciółmi?
To poszukiwanie jest wyczerpujące i najczęściej bezużyteczne, ponieważ szukasz jednego wydarzenia, pojedynczego wyzwalacza, podczas gdy cisza rzadko dotyczy jednej rzeczy. Jest objawem, a nie chorobą. Jest gorączką, która wskazuje na głębszą infekcję. W tym pierwszym momencie to, co ona czuje, to przemożna potrzeba wycofania się. Wyobraź sobie ranne zwierzę, które instynktownie szuka nory, aby się schronić, aby lizać swoje rany z dala od jakiegokolwiek zagrożenia, rzeczywistego czy postrzeganego. Jej milczenie to ta nora, to mechanizm obronny. Ona nie atakuje cię swoją ciszą, ona się chroni. Chroni się przed bólem, wyczerpaniem, konfliktem, a może przed własną niezdolnością do wyrażenia złożoności tego, co czuje. Dla niej mówienie wymagałoby energii, której po prostu już nie ma. Słowa wydają się zbyt ciężkie do uniesienia, a wrażliwość wyrażania siebie zbyt dużym ryzykiem. Więc zamyka się w sobie. A dla ciebie, który zostajesz na zewnątrz tej niewidzialnej twierdzy, pozostaje chłód i zamieszanie. Jej pierwszym uczuciem jest więc potrzeba wycofania się kroku w tył, by móc odetchnąć. 2. Wewnętrzna bitwa. Szum w twojej głowie. Podczas gdy jej świat zewnętrzny cichnie, twój świat wewnętrzny wybucha. Jej milczenie działa jak wzmacniacz dla wszystkich twoich niepewności, wszystkich lęków, wszystkich przeszłych zranień. Jeśli boisz się porzucenia, jej milczenie brzmi jak drzwi zamykające się na zawsze. Jeśli obawiasz się, że nie jesteś wystarczająco dobry, jej milczenie jest potwierdzeniem wszystkich twoich wad. Jeśli potrzebujesz ciągłej walidacji, jej milczenie jest jałową pustynią, która nie oferuje żadnej ulgi. To jest punkt, w którym filozofia stoicka oferuje nam pierwszą łódź ratunkową. Mędrcy stoiccy, tacy jak Epiktet, przypomnieliby nam, nie zdarzenia nas niepokoją, ale nasze sądy o nich. Jej milczenie to zdarzenie, to neutralny fakt, to brak dźwięku. Twój ból, twoja panika, twoja udręka. Wszystko to pochodzi z twojego osądu, z historii, którą zaczynasz sobie opowiadać o tym, co to milczenie oznacza. A jakież straszne historie sobie opowiadamy, prawda? Zaczynasz projektować najgorszy możliwy scenariusz. Ona już mnie nie kocha. Znalazła kogoś innego. Planuje mnie zostawić. Twój umysł staje się scenarzystą filmów katastroficznych, a ty zawsze jesteś ofiarą w ostatniej scenie. Ten mentalny szum jest wyczerpujący. Okrada cię ze spokoju, jasności i zdolności do mądrego działania. Tymczasem co ona czuje? Często głębokie wyczerpanie. Zmęczenie nie tylko fizyczne, ale emocjonalne, mentalne, duchowe. Pomyśl o baterii w telefonie, która osiągnęła 1%.
Urządzenie wciąż działa, ale każde bardziej złożone zadanie, jak wykonanie połączenia czy uruchomienie ciężkiej aplikacji, jest niemożliwe. Musi być podłączone do źródła zasilania. Potrzebuje czasu bezczynności, aby się naładować. Jej milczenie to ten tryb oszczędzania energii. Może być przytłoczona pracą, obowiązkami rodzinnymi, wewnętrznymi presjami, o których nawet nie masz pojęcia. Może być rozczarowana, niekoniecznie tobą, ale życiem, niespełnionymi marzeniami, zawiedzionymi oczekiwaniami. Milczenie dla niej jest próbą zachowania tej odrobiny energii, która jej pozostała. Nie ma siły walczyć, kłócić się, wyjaśniać. Ma tylko siłę, by milczeć. Trzeci. Pokusa łatwych i błędnych odpowiedzi. W obliczu przytłaczającego dyskomfortu ciszy, naszą pierwszą instynktowną reakcją jest próba zakończenia jej za wszelką cenę. To tutaj popełniamy największe błędy, napędzani paniką i potrzebą jak najszybszego przywrócenia normalności. Pierwszą pokusą jest agresywna konfrontacja. Podchodzisz z piersią wypełnioną frustracją i strachem i żądasz, co jest? Powiedz coś. Dlaczego tak się zachowujesz? Te pytania, choć zrodzone z prawdziwej troski, brzmią jak oskarżenie. Nie otwierają drzwi do dialogu, budują jeszcze wyższy mur. Dla niej, która już jest w swoim schronieniu, to podejście jest jak próba wyważenia drzwi jej nory. Naturalną reakcją będzie jeszcze większe skurczenie się, zamknięcie się z jeszcze większą siłą. Drugą pokusą jest stawianie się w roli ofiary i manipulacja emocjonalna. Możesz mówić rzeczy takie jak nie obchodzi cię, co czuję, zabijasz mnie tą ciszą. To przenosi uwagę na ciebie, na twój ból i unieważnia to, przez co ona przechodzi. Stawia ją to w niemożliwej sytuacji, albo przełamie własną ciszę i potrzebę, którą ona reprezentuje, aby się tobą zaopiekować, co rodzi urazę, albo pozostanie w ciszy i teraz będzie nosić dodatkowe poczucie winy, że cię rani. To taktyka, która może nawet zadziałać na krótką metę, aby wyciągnąć kilka słów, ale kosztem ogromnym dla zaufania i bezpieczeństwa w związku. Trzecią pokusą i być może najbardziej dziecinną jest odwet. A tak? To ja też już się nie odzywam. Decydujesz się odpłacić milczeniem za milczenie, pogrążając dom w zimnej wojnie wrogich spojrzeń i trzaskania drzwiami. To jest przeciwieństwo tego, co zrobiłby stoik. To pozwolenie, aby zewnętrzne zdarzenie, jej milczenie, całkowicie dyktowało twoje własne postępowanie, rezygnując z własnego rozumu i cnoty.
Taka postawa niczego nie rozwiązuje, jedynie mnoży ból i dystans. Gdy ulegasz tym pokusom, co ona czuje? Frustrację, niezrozumienie i głęboką samotność. Czuje, że jej schronienie, jej niezbędna przestrzeń do przetwarzania nie jest szanowana. Czuje, że jej ból lub wyczerpanie jest dla ciebie niewidoczne. Każda twoja próba wymuszenia odpowiedzi potwierdza jej, że być może milczenie jest rzeczywiście jedyną bezpieczną opcją, ponieważ mówienie w tym momencie oznaczałoby konieczność radzenia sobie nie tylko z własnymi uczuciami, ale także z twoją reakcją na nie. A to wydaje jej się górą niemożliwą do zdobycia. Czwary. Pierwszy filar. Cisza nie jest pustką, jest przestrzenią. Teraz zacznijmy zmieniać perspektywę. Pierwszy wielki przełom, inspirowany myślą stoicką, to przestanie postrzegać jej ciszę jako próżnię, nicość, brak. Zamiast tego zacznij postrzegać ją jako przestrzeń. Przestrzeń, którą musiała stworzyć. Przestrzeń, która ma cel. To nie jest przepaść między wami, ale wewnętrzny pokój, do którego musiała wejść sama. Pomyśl o pracowni artysty. Z zewnątrz może wydawać się cicha, nieaktywna, ale w środku odbywa się intensywny proces. Formują się pomysły, mieszają się kolory, puste płótno jest przekształcane. Jej milczenie to ta pracownia, to przestrzeń wewnętrznego przetwarzania. W środku może porządkować swoje myśli, które być może są zbyt chaotyczne i zagmatwane, by się nimi dzielić. Może odczuwać swoje emocje, pozwalając, by smutek, złość czy rozczarowanie przepływały bez osądu świata zewnętrznego. Może ponownie łączyć się ze sobą, ze swoją własną esencją, która być może zagubiła się w hałasie codziennej rutyny, w wymaganiach pracy, rodziny, związku. W tej przestrzeni czuje desperacką potrzebę jasności. Współczesne życie bombarduje nas informacjami, żądaniami i ciągłym hałasem. Rzadko mamy czas, aby po prostu być. Cisza może być jej sposobem na naciśnięcie przycisku wycisz dla świata, aby w końcu mogła usłyszeć swój własny wewnętrzny głos. Może jest na rozdrożu, podejmując ważną decyzję. Może przewartościowuje swoje priorytety. Może po prostu przeżywa żałobę po czymś, stracie, rozczarowaniu, straconej okazji i potrzebuje przestrzeni, aby tę żałobę przeżyć. Twoim zadaniem jako partnera dążącego do mądrości nie jest wtargnięcie do tej przestrzeni, jest jej uszanowanie, jest stanie się strażnikiem drzwi tej pracowni. Zamiast pukać do drzwi, żądając wejścia, możesz metaforycznie zostawić filiżankę gorącej herbaty na zewnątrz. Gest, który mówi: jestem tutaj, szanuję twoją przestrzeń, I będę tutaj, kiedy będziesz gotowa wyjść. To zmienia wszystko. Przestajesz być zagrożeniem dla jej procesu i stajesz się bezpieczną przystanią. A tę zmianę postawy ona, nawet w swoim milczeniu, jest w stanie wyczuć. 5. Ból drugiej osoby. Odkrywanie mapy jej uczuć. Gdy jej przestrzeń jest już szanowana, możemy odważyć się wyobrazić sobie z empatią, co może dziać się w tej cichej pracowni. To ćwiczenie z wczuwania się, próba wejścia w czyjeś buty, nawet jeśli nie pasują idealnie. Co ona może czuć? Lista jest długa i rzadko jest to jedna rzecz. Może to być rozczarowanie, głębokie rozczarowanie, które narastało z czasem. Może z powodu niespełnionych obietnic, niespełnionych oczekiwań, chwil, w których czuła się niewidzialna lub niedoceniona. To rozczarowanie, gdy się skumuluje, staje się zbyt ciężkie, by je wyrazić w jednej rozmowie. Krystalizuje się w uczucie rezygnacji, a milczenie jest zewnętrznym przejawem tej rezygnacji. Mówienie o tym wydaje się bezcelowe, jakby już próbowała wcześniej i nie została wysłuchana. Może to być strach. Strach przed byciem wrażliwą. Strach, że jeśli otworzy usta i podzieli się swoim najgłębszym bólem, zostanie osądzona, zlekceważona lub niezrozumiana. Strach, że jej słowa mogą rozpocząć kłótnię, na którą nie ma siły. Strach, że prawda może coś bezpowrotnie zniszczyć. Więc milczy, wierząc, że milczenie, choć bolesne, jest mniej niebezpieczne niż szczerość. Może to być przytłaczający smutek. Melancholia, która barwi wszystko na szaro. Może to nie mieć nic wspólnego bezpośrednio z tobą. Może to być kryzys egzystencjalny, poczucie pustki, walka z depresją. W takich chwilach słowa po prostu nie przychodzą. Energia potrzebna do formułowania zdań i wyjaśniania tak złożonego i rozproszonego uczucia jest monumentalna. Milczenie jest jak owinięcie się w koc, kokon chroniący przed światem, dopóki wewnętrzna burza nie minie. Albo może to być po prostu wyczerpanie. Całkowite wyczerpanie obciążeniem psychicznym bycia kobietą w dzisiejszym świecie. Odpowiedzialność za zarządzanie domem, karierą, emocjami dzieci, społecznymi oczekiwaniami, a jednocześnie bycie obecną partnerką, pożądaną kochanką, wyrozumiałą przyjaciółką. Czasami bezpiecznik po prostu się przepala. Milczenie to system wyłączający się, aby uniknąć całkowitego załamania.
To nieme wołanie o pomoc, cichy krzyk o przerwę, o pomoc, o ulgę od ciągłej presji. Szósty. Dychotomia kontroli, granica między twoim a jej światem. Tutaj dochodzimy do sedna praktyki stoickiej i najpotężniejszego punktu zwrotnego dla ciebie. Epiktet nauczał dychotomii kontroli, idei, że w życiu niektóre rzeczy są pod naszą kontrolą, a inne nie. Pod naszą kontrolą są nasze myśli, nasze osądy, nasze działania, nasze reakcje. Poza naszą kontrolą jest w zasadzie cała reszta. Obejmuje to ciała innych, reputacje innych i, co kluczowe, uczucia i działania innych. Jej milczenie jest poza twoją kontrolą. Jej uczucia, rozczarowanie, strach, smutek, wyczerpanie są poza twoją kontrolą. To, co doprowadziło ją do tego stanu, czy to twoje działanie, czy nagromadzenie czynników zewnętrznych, już się wydarzyło. Jest w przeszłości. Próba kontrolowania niekontrolowalnego jest gwarantowanym przepisem na frustrację, lęk i cierpienie. To jak próba trzymania wody w zaciśniętych dłoniach. Im mocniej ściskasz, tym bardziej ucieka. Twoja wolność i spokój nie pochodzą ze zmuszenia jej do mówienia. Pochodzą z radykalnej akceptacji, że nie możesz jej zmusić do mówienia i ze skupienia się z całą twoją energią na tym, co możesz kontrolować. Co możesz kontrolować? Możesz kontrolować historię, którą sobie opowiadasz. Zamiast katastroficznej narracji „ona mnie zostawi”, możesz wybrać narrację „ona przechodzi przez coś trudnego i potrzebuje przestrzeni”. Możesz kontrolować swoją reakcję na milczenie. Zamiast złości, żądań czy odwetu możesz wybrać cierpliwość, życzliwość i cichą obecność. Możesz kontrolować swoje działania. Możesz zrobić jej kawę i postawić obok bez słowa. Możesz przejąć niektóre z jej obowiązków, aby ulżyć jej w obciążeniu. Możesz napisać prostą notatkę „Jestem tu dla ciebie, kiedy będziesz mnie potrzebować” i zostawić ją tam, gdzie ją zobaczy. Ta zmiana perspektywy jest wyzwalająca. Wyciąga cię z pozycji reaktywnej ofiary i stawia w pozycji proaktywnego, cnotliwego sprawcy. Przestajesz toczyć niemożliwą bitwę przeciwko jej umysłowi i sercu, a zaczynasz pracować na jedynej arenie, na której masz realną władzę we własnym umyśle i sercu. I paradoksalnie to właśnie ta postawa oderwania od wyniku i skupienia na cnotliwym działaniu ma największą szansę stworzyć bezpieczne środowisko, w którym ona w końcu poczuje się gotowa, by przełamać własne milczenie. 7. Cnota aktywnej cierpliwości. Sztuka czekania z celem. Cierpliwość w kontekście stoickim nie jest bierna.
To nie jest siedzenie i czekanie z założonymi rękami, obgryzając paznokcie z niepokoju. To jest to, co możemy nazwać aktywną cierpliwością. To sztuka czekania z celem, z cnotą, z intencją. To wykorzystanie czasu oczekiwania nie jako okresu cierpienia, ale jako okazji do praktyki. Czekając, praktykujesz mądrość. Mądrość zrozumienia, że nie wiesz wszystkiego. Pokorę przyznania, że nie znasz całości jej doświadczenia. Mądrość zrobienia kroku w tył i obserwowania sytuacji z większą jasnością, zamiast rzucania się na głęboką wodę emocjonalnego dramatu. Wykorzystaj ten czas na refleksję, nie by się obwiniać, ale by zrozumieć. Praktykujesz umiarkowanie lub opanowanie. Umiarkowanie, by nie ulegać impulsom żądania, krzyku, ucieczki. Umiarkowanie, by kontrolować własny niepokój, by wziąć głęboki oddech, gdy panika grozi przejęciem kontroli. To panowanie nad własnymi reakcjami. Za każdym razem, gdy czujesz chęć przełamania ciszy siłą i zamiast tego wybierasz cichy gest wsparcia, wzmacniasz swój charakter. Praktykujesz sprawiedliwość. Sprawiedliwość oddania jej tego, co jej się należy. Prawa do własnej przestrzeni, własnych uczuć, własnego czasu. To uznanie jej człowieczeństwa, jej złożoności i traktowanie jej nie jako problemu do rozwiązania, ale jako osoby do szanowania. I praktykujesz odwagę. Odwagę pozostania w dyskomforcie. Odwagę stawienia czoła niepewności bez rozpadania. Odwagę bycia silnym i stabilnym partnerem. Nie dlatego, że jesteś pozbawiony uczuć, ale dlatego, że wybierasz panowanie nad swoimi uczuciami, zamiast być przez nie rządzonym. W tym okresie, co ona czuje? Jeśli praktykujesz tę aktywną cierpliwość, zaczyna czuć się bezpiecznie. Jej milczenie, które zaczęło się jako tarcza przed postrzeganym zagrożeniem, powoli zaczyna tracić swoją potrzebę. Zauważa, że drzwi do nory nie są wyważane. Zauważa, że na zewnątrz jest strażnik, a nie drapieżnik. To obniża jej stan czujności. To pozwala, aby jej wewnętrzny proces przebiegał spokojniej. Aktywna cierpliwość, którą demonstrujesz, nie przyspiesza jej procesu, ale tworzy idealne warunki do jego zakończenia. 8. Sprawiedliwość w komunikacji, kiedy słowa powracają i wtedy nadchodzi ten moment. Może z westchnieniem, może ze słowami musimy porozmawiać, może z jednym zdaniem, które przełamuje ciszę. Lód zaczyna topnieć, słowa wracają. I ten moment jest tak samo krytyczny, jak cisza, która go poprzedzała. Sposób, w jaki teraz zareagujesz, zadecyduje, czy most komunikacji zostanie odbudowany silniejszy, czy też ruiny pozostaną.
Tutaj cnota stoickiej sprawiedliwości jest twoim głównym kompasem. Sprawiedliwość w tym kontekście oznacza słuchanie, by zrozumieć, a nie by odpowiedzieć. Oznacza nadanie jej punktowi widzenia tej samej wagi i ważności, co swojemu, nawet jeśli się z nim nie zgadzasz. Kiedy zacznie mówić, twoim jedynym zadaniem jest słuchać. Nie przerywaj, nie broń się od razu, nie mów, ale ty też. Po prostu słuchaj. Słuchaj słów, które wypowiada i próbuj usłyszeć emocje za słowami. Jeśli mówi, czuję się przytłoczona, nie odpowiadaj listą wszystkiego, co robisz. Po prostu wchłoń jej uczucie. Możesz je uznać, mówiąc coś w stylu: mogę sobie wyobrazić, jak to musi być wyczerpujące. Opowiedz mi o tym więcej. Uznanie, walidacja to nie zgoda. To jeden z największych błędów, jakie popełniamy w komunikacji. Nie musisz zgadzać się z jej perspektywą, aby uznać jej uczucie. Uznanie to po prostu przyznanie, że z jej punktu widzenia, z jej doświadczeniem, jej uczucie jest prawdziwe i uzasadnione. Rozumiem, dlaczego tak się czułaś. To nie to samo, co masz rację, a ja się mylę. To most, to akt pokoju. Co ona czuje w tym momencie? Ogromny strach i skrajną wrażliwość. Wychodzi ze swojej fortecy rozbrojona, daje ci kawałek swojego serca, mając desperacką nadzieję, że potrzymasz go ostrożnie. Każde przerwanie, każde słowo obronne, każdy sygnał, że tak naprawdę nie słuchasz, jest jak cios dla tej wrażliwości. To sprawi, że natychmiast się wycofa, potwierdzając jej strach, że mówienie było w rzeczywistości niebezpieczne. Ale jeśli będziesz słuchać ze sprawiedliwością, z empatią, z otwartym sercem, poczuje ulgę, głęboką ulgę. Uczucie, że w końcu została zobaczona, usłyszana, zrozumiana. I to na tym żyznym gruncie ulgi i bezpieczeństwa prawdziwe rozwiązanie może zacząć rosnąć. Jej większa odwaga spojrzenia w lustro. Co jej milczenie odbija w tobie? Po wysłuchaniu, po uznaniu, po tym jak minęła natychmiastowa burza, nadchodzi najtrudniejsza praca. Praca wewnętrzna. Cnota odwagi dla stoika to nie tylko stawianie czoła zewnętrznym niebezpieczeństwom, ale odwaga spojrzenia w głąb na nasze własne wady, własne wzorce, nasz własny wkład w sytuację. Jej milczenie, choć dotyczyło jej doświadczenia, działało również jak lustro. A co to lustro odbiło na twój temat? To pytanie, które wymaga brutalnej szczerości.
Bądź odważny i zadaj sobie pytanie, w jakich momentach mogłem jej naprawdę nie słuchać? Czy zdarzało mi się lekceważyć jej uczucia? Czy zbyt mocno polegam na niej dla własnego szczęścia i dobrostanu, nakładając na nią nieznośną presję? Czy mój sposób komunikacji jest skuteczny? Czy też mam tendencję do bycia defensywnym, krytycznym lub nieobecnym? Jaka była moja rola w tworzeniu środowiska, które doprowadziło ją do potrzeby milczenia jako schronienia? Nie chodzi o samobiczowanie czy poczucie winy. Poczucie winy to bezużyteczna emocja, która nas paraliżuje. Chodzi o odpowiedzialność. Odpowiedzialność to działanie, które nas wzmacnia. Wzięcie odpowiedzialności za swoją część nie umniejsza jej odpowiedzialności. Jedynie uznaje, że związek to system, taniec i oboje partnerzy przyczyniają się do choreografii. Na tym etapie jej uczuciem może być ostrożna nadzieja. Widziała, jak słuchasz, jak uznajesz jej uczucia. Teraz obserwuje, czy nastąpi prawdziwa zmiana. Jeśli wykonasz tę wewnętrzną pracę samooceny z odwagą i szczerością, i jeśli przełoży się to na zmiany w zachowaniu, jej nadzieja skrystalizuje się w zaufanie. Zacznie wierzyć, że przyszłość może być inna niż przeszłość. Poczuje, że jej uczucia nie tylko zostały wysłuchane, ale że miały znaczenie na tyle, by zainspirować prawdziwą zmianę. To jest fundament odnowionej i znacznie bardziej odpornej intymności. Odwaga spojrzenia we własne odbicie jest tym, co przekształca kryzys w katalizator wzrostu. 10. Amor fati. Akceptacja rzeczywistości i budowanie na niej wreszcie dochodzimy do szczytu stoickiej góry. Amor fati. Miłość do losu. Nie jest to miłość bierna czy zrezygnowana, ale głęboka, afirmatywna akceptacja wszystkiego, co się wydarza, dobrego czy złego. To spojrzenie na to bolesne doświadczenie, ciszę, zamieszanie, ból, pojednanie i powiedzenie, to się stało i jest to część naszej historii. I nie chciałbym, żeby było inaczej, ponieważ dało nam to szansę na naukę, na rozwój, na stanie się silniejszymi. Amor fati to akceptacja faktu, że związki nie są prostymi liniami nieprzerwanej szczęśliwości, są cyklami, cyklami połączenia i dystansu, dźwięku i ciszy, bólu i uzdrowienia. Próba unikania trudnych chwil to zaprzeczanie samej naturze życia i miłości. Zamiast tego stoik uczy się czerpać wartość z każdej chwili. Czego nauczył was ten kryzys? Nauczył o ważności przestrzeni, o granicach komunikacji, O wyzwalaczach i niepewnościach każdego z was, nauczył o potrzebie głębszego słuchania, bardziej aktywnej cierpliwości, bardziej szczerej odwagi. Te lekcje są na wagę złota, są materiałami, z których możecie odbudować waszą więź na znacznie solidniejszym i bardziej świadomym fundamencie. Ostateczne uczucie jej i twoje powinno być uczuciem wspólnej odporności. Przeszliście przez burzę ciszy, nie zatonęliście. Możecie mieć jakieś uszkodzenia kadłuba, jakieś podarte żagle, ale nauczyliście się wspólnie nawigować na bardziej wzburzonych wodach. Zaufanie, które rodzi się z przetrwania kryzysu, jest znacznie głębsze niż niewinne zaufanie, które istnieje przed jakimkolwiek wyzwaniem. Więc następnym razem, gdy cisza zagrozi, że zapanuje, nie poczujesz już tej samej paniki. Rozpoznasz ją nie jako koniec, ale jako sygnał, zaproszenie do praktykowania mądrości, cierpliwości, sprawiedliwości i odwagi, zaproszenie do uszanowania jej przestrzeni, do panowania nad własną i do kochania losu, który was połączył, ze wszystkimi jego złożonymi i cichymi melodiami. Ponieważ to w przestrzeni między nutami muzyka odnajduje swoje prawdziwe znaczenie, a w przestrzeni między słowami miłość często odnajduje swój najgłębszy i najbardziej odporny głos.